Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z ZombiU. I myślę, słuchajcie, że to jest przedostatni już odcinek. Myślę, że w dwóch zmieścimy całą tą serię. No i w końcu ją zakończymy. Tak więc oczywiście Retrieve the Panacea, cały czas to jest nasze główne zadanie. Ucieczka z pałacu. Ostatnio widzieliście, ten alarm taki się załączył, udało nam się uciec stamtąd, z tamtego miejsca. W tej chwili oczywiście kontynuujemy naszą wycieczkę tutaj po kanałach jakichś. No i powoli, powoli do przodu, powoli do końca. Więc myślę, że nie będą już długie te odcinki. No zobaczymy, zobaczymy, bo pamiętam, że to jest już bardzo blisko końca. Okej, jednego załatwiłem. Chyba załatwiłem. Tutaj jeszcze jeden leci. Aj, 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 kwasownik. No piękny, piękny strzał, ale i tak nie trafiłem. Okej, jest. Tu jest jeszcze jeden. O kurczę. Dobra, podbiegniemy do niego szybko. Pchnięcie i pacnięcie. Jejku, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Szybko, szybko, <laughs> gdzie trzeba uważać, wiecie co? Tu już nie ma żartów. Bardzo <laughs> prosto jest zginąć. Pięknie, oberwał, ale żyje. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciężko jest wycelować tutaj w głowę w tej chwili. A te skurczybyki są dosyć mocne. Aj. Ale chyba się udało, chyba się udało. A chciałem jeszcze wam powiedzieć, że zamówiłem sobie z Mario Kart 8 na Wii U. Nie wiem, czy chcielibyście jakieś materiały z tej gry. Ale zamówiłem ją też z drugiego powodu, ponieważ do 31 lipca, jeśli ktoś nie wie, a jeszcze parę dni jest tutaj. Nie wiem, kiedy ten odcinek się pojawi, szczerze powiedziawszy, więc może być trochę później niż się spodziewałem. Chwila, chwila, zaraz wam powiem. No i właśnie, słuchajcie, oj, trochę ich tu jest. Zamówiłem sobie tą część Mario Kart 8, podobno zajebista jest, ale też z drugiego względu, ponieważ do 31 lipca, jeśli zarejestrujemy tą grę, to będziemy mogli sobie wybrać jedną, tam chyba z 10 gier. Oczywiście na konsolę Wii U, całkowicie za darmo. Po prostu dostaniemy kod, jeśli zarejestrujemy naszą kopię Mario Kart 8.
No i właśnie, słuchajcie, ja tam już większość takich tytułów ekskluzywnych grałem na Wii U, ale jest jeden, w który nie grałem. Mianowicie jest to Legend of Zelda Wind Waker HD, czyli wiecie, ta zremasterowana wersja bardzo fajnej gry na GameCube'a jeszcze swojego czasu. I na GameCube'a oczywiście grałem w Wind Wakera, ale chciałbym go tutaj na tym kanale pokazać, ponieważ jest możliwość nagrania tego w HD, w odświeżonej wersji. I chyba nagram tą część. Oczywiście z Mario Kart 8, jakby ktoś chciał materiały jakieś, tam mogę pokazać tę trasę, ale chyba już wszyscy wiedzą, jak to wygląda. Wszyscy już wiedzą, jak to wygląda, bo ta gra już jest no parę miesięcy chyba po premierze, nie pamiętam dokładnie, kiedy była. No dobra, dobra, ale o to chodziło. Właśnie najbardziej mi chodziło o tytuł, o Legend of Zelda Wind Waker, ale okej. Do tego jeszcze <laughs> dojdziemy, na razie wiecie co, będę musiał się stąd wydostać. Co to kurczę? A jest tutaj chyba. Dajesz go, dajesz, dawaj, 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 szybko. Okej, mam cię. Ale to jeszcze nie wszyscy. Cały czas słychać jeszcze jednego przynajmniej. Jak tam sapie, gdzieś <laughs> w tych cieniach, w tym cieniu. No dobra.
This is the Ravens of D calling all survivors. London is now officially a no-rescue zone, and firebombing will commence shortly. We've got time for one final chopper evac. Stock up your bobs and haul off to the Tower of London.
No dobrze, słuchajcie, niedługo oczywiście cały Londyn <laughs> zostanie zbombardowany. Już to się dzieje. Wow, ci się tu palą, wiecie co, szybko spróbujemy może się tu przyśliznąć. Musimy oczywiście dotrzeć do punktu, w którym nas zabiorą stąd. Mam nadzieję, że nam się to uda. I biegnie, i biegnie strażaczek.
No, ładnie, fajnie. Jednym hitem, ale to chyba dlatego też, że on się palił, więc damage także otrzymywał od ognia. A my oczywiście kontynuujemy. Udało się uciec z tych podziemi. Tam widzieliście, cel został zaliczony. Ktoś tu był. Ale mnie to nie obchodzi. Ja tutaj chcę jak najszybciej się stąd wydostać. No i dawaj, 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 dawaj. Tu jest chyba, wiecie co, safe house. Tak, tak, na pewno. <laughs> Na pewno. Tak się zastanawiam, czy ten zombiak tutaj nie wszedł, ale chyba nie. Dobra, wykończ. Kolejny. Dajesz, kolego, dawaj, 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 dawaj. No dobrze. Oczywiście radar cały czas tutaj wskazuje w pobliżu tych naszych nieumarłych. Tu jest nawet dwóch, o, trzech, kurczę. Dawaj, dawaj, shotgun. A tutaj już się zajmiemy, wiecie co. O, kurczę, tam jeszcze jeden jest, cholera. Okej, piękne strzały. Dużo nie straciliśmy tej amunicji, ale już dużo nam nie trzeba do szczęścia. Do końca gry powinno nam starczyć. Ależ piękne headshoty. Trochę jeszcze tu zapasu mam, więc mam nadzieję, że starczy tego. Grenade. Granaty, fajnie. Cieszę się bardzo. No pięknie. Drzwi są tu zamknięte już.
Victoria Memorial, Green Park. Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj. No wydaje mi się, że no, według mapki dobrze idziemy. A zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy tu będzie jakiś boss, ale raczej nie, bo przez całą grę raczej takich typowych bossów. Nie, to nie było w ogóle bossów, to po prostu były jakieś mocniejsze wersje zombiaków i tyle.
Hello? This is Sandra from the Ravens of Dee. We just caught a transmission from Buckingham Palace. Is it true you have the panacea? That's incredible. Please come to the tower as quick as you can. The whole world needs it.
Okej, do wieży musimy się dostać, ale zanim to zrobimy, to jeszcze muszę tutaj, widzę jakieś przedmioty z chesta zabrać naszego, ze skrzyni. Biegnij, biegnij, biegnij. Okej, jesteśmy w naszej kryjówce. Tutaj zaraz ona się znajduje. No, zaraz zobaczymy. O, chyba tutaj. Tak, tak, jesteśmy na miejscu, fajnie. Dobra, ta skrzynia, tylko za chwileczkę, jest tutaj.
Oh, I see how it is. You're all bloody plotting and conspiring behind my back. The doctor, the Ravens. You know what? Fine. Try to save yourself. Die in the fire for all I care. You're no survivor like me. None of you are. You're nothing to me. Go on. Go. Get out. You people are no better than the plague. I gave you shelter, weapons, equipment. I taught you how to survive. You'd be dead without me. And this is how you repay me. You needed me. Oh, you're all grown up now, strutting off on wild goose chases all by yourself, sticking your neck out. But just remember where I found you.
Of London will. Just like John Dee foretold. No bloody gratitude. That's the problem with people like you. You just take, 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 like a selfish child. It's no wonder the country's gone to the dogs, is it? Well, don't you worry, because I'll have the last laugh. I will outlive you all. I thought we were partners. I trusted you, gave you skills and knowledge. I should fucking kill you myself. Get the hell out of my safe house!
No dobrze, słuchajcie. Koleś, nie wiem, czy on sobie strzelił w twarz, czy co, ale zamknął się w końcu. Dobra, jest amunicja. Musiałem troszeczkę tutaj poprzekładać rzeczy, bo nie mieściły mi się w ekwipunku i dlatego słychać tu jakieś cykanie i tego typu podobne <laughs> dźwięki. Ale jest wszystko już w porządku. Tutaj jeszcze zobaczymy, czy mogę coś skonstruować lepszego. Dobrze, kochani, wiecie co? Będziemy kończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zapraszam na kolejny, już chyba ostatni z serii ZombiU. Trzymajcie się, cześć!